Hej, przygotowałem do zaprezentowania dla Was but do biegania w terenie. Będzie to Mizuno Wave Daichi wersja dziewiąta. Buty miałem okazję trochę przeorać w Bieszczadach, dlatego myślę, mam sporo do nich, o nich do powiedzenia. Przede wszystkim na początek trochę o specyfikacji technicznej tych butów. Myślę, że jest to bardzo fajny but dla każdego, kto szuka w butach do biegania w terenie też stabilności. Jak wiemy, buty do biegania w terenie nie mają żadnych systemów stabilizujących znanych nam z butów asfaltowych, ale mają liczne cechy, które mogą wpływać na stabilność takiej konstrukcji. Tutaj mamy zastosowaną technologię Wave. Jest to technologia, która Mizuno po prostu powszechnie stosuje w swoich butach i tak naprawdę jest to technologia, która właśnie wpływa na stabilizację takiego buta. Ona tutaj widzimy składa się tak jakby z zastosowania dwóch pianek. Jedna pianka miększa, druga troszkę twardsza, o takiej jakby nachodzącym na siebie fali, co fajnie wpływa właśnie z dwóch stron na trzymanie nam tutaj tej tylnej części stopy. Ona tutaj oczywiście też przechodzi dalej, ale przede wszystkim skupia się na trzymaniu tej stopy właśnie tutaj w tej tylnej części. I faktycznie buty naprawdę, muszę powiedzieć, są bardzo stabilne. Ja osobiście bardzo na to zwracam uwagę, szczególnie gdy mamy do czynienia z jakimiś bardziej karkołomnymi zbiegami, więc tutaj ta stopa naprawdę fajnie siedzi. Buty też nie są jakoś bardzo mocno amortyzowane, więc tak, jest to kolejny raz propozycja dla osób, które właśnie nie szukają takich klasycznych, teraz bardzo zresztą modnych poduszkowców, tylko czegoś bardziej takiej zrównoważonej amortyzacji. Nie jest to oczywiście też amortyzacja niska, nie nazwałbym, ale w taka bardziej klasyczna, tak, którą bardziej poznaliśmy w butach przez wiele lat, jakie były na rynku produkowane przed erą tych poduszkowców, to właśnie ten Daichi jest takim butem. Kolejnym takim elementem, który tutaj Mizuno fajnym wsadził, jest zastosowanie po prostu Vibram Mega Grip, czyli podeszwy tutaj zewnętrznej. Jak widzicie, jest sporo tego Vibramu spod spodu, sporo, mam na myśli, że nie prześwituje tutaj za bardzo pianka, więc but jest spod spodu bardzo dobrze zabezpieczony. Podobno jest też wsadzona płytka, która chroni nas tutaj przed kamieniami. No i faktycznie miałem okazję biegać w takim terenie mocno też kamienistym, gdzie było sporo luźnych takich kamieni, szczególnie na zbiegu. No i tutaj pod tym kątem pełen komfort. But, mimo iż nie jest właśnie tym poduszkowcem, to kamieni tutaj jakoś nie wyczuwamy za bardzo, można pewnie tą stopę puszczać nawet w takim kamienistym terenie. Sam układ bieżnika, jak widzicie, nie jest agresywny to bieżnik, tak? Buty nie nadają się na błoto, niezbyt będą się trzymać w takim błotnistym terenie, ale z drugiej strony właśnie na jakiejś twardej nawierzchni, na kamieniu, na skale zapewniają bardzo dużą powierzchnię styku. W połączeniu właśnie z tym mega gripem naprawdę but fantastycznie się trzyma na takiej nawierzchni, co jest tutaj fajną jego właściwością. I kolejny element to budowa cholewki. Mam wrażenie, że tutaj Mizuno zastosowało naprawdę solidny materiał tej cholewki. Myślę, że powinien naprawdę sporo kilometrów wytrzymać bez żadnego tutaj uszczerbku. Jest też dość dużo nagumowania tutaj wokół całego, całej cholewki, przez to też mało miejsca zostało tak naprawdę na oddychalność w tym bucie. No i też tak potwierdzam, że było dość ciepło, jak w nich biegałem i troszkę ta oddychalność też tutaj nie była najmocniejszą stroną, no ale tak staram się to na to popatrzeć, że coś za coś, tak? Dużo mocnego e, nagumowania, dużo otoków, e, fajne tutaj wzmocnienia w cholewce, czyli mam nadzieję, że po prostu ten może nie najlepsza, najwyższa na świecie oddychalność za to odwdzięczy się znakomitą wytrzymałością, trwałością tego buta, bo na taki on but właśnie wygląda, taki, który powinien przetrwać sporo kilometrów katowania w różnym trudnym terenie. Na uwagę też myślę zasługuje system wiązania, gdzie mamy oparty też jest o takie dwie tasiemki dodatkowe. Te tasiemki odchodzą na dół w bucie do dołu cholewki, tak, i można dodatkowo je sobie napiąć, tak, czyli mamy tą technologię Wave, która trochę ma stabilizować, system wiązania, który też pozwala napiąć nam fajnie tą cholewkę na naszej stopie, tak aby fajnie tutaj ta cholewka dość dobrze przylegała i zapewniała stabilność, czyli tak właśnie jak ja biegałem, e, puściłem się dość na dużym nachyleniu e, w terenie e, z różnymi kamieniami, jakimś sypkim, e, różnie piachem i naprawdę fajnie tutaj ta stopa e, się trzymała. Dzięki temu w tym bucie była pełna kontrola nad trakcją, nad tym, co robimy, gdzie stawiamy stopę, czyli taka precyzja w bieganiu, tak? Więc tutaj naprawdę duży plus w tym bucie. No przede wszystkim też ruch jest bardzo naturalny tutaj w tych butach właśnie ze względu na to, że nie ma tak dużej amortyzacji, a i Mizuno też tutaj zastosował dość niski drop, gdyż jest to bodajże sześć i pół milimetra, więc naprawdę też ten ruch stopy jest dość neutralny. Same buty w odczuciu są dość komfortowe, troszkę takie uczucie kapciowatości. Jak ktoś właśnie lubi taki mięciutki, e, fajny but, to naprawdę też jest to dobra propozycja. Podsumowując, buty o średniej amortyzacji ze znakomitym przyczepnością, jeśli chodzi o mokrą nawierzchnię, o skałę, e, bardzo stabilne, z minusów oddychalność i nieradzenie sobie w większym błocie.
To tak, jeżeli miałbym jakoś zaklasyfikować tego buta, ogólnie uważam, że naprawdę jest to ciekawa, stabilna konstrukcja, która znajdzie, myślę, uznanie u osób, które właśnie takich cech w bucie do biegania w terenie szukają. Buty oczywiście znajdziecie w sklepie Butyjana, a z kodem rabatowym Kamil B J złapiecie na nie jeszcze minus piętnaście procent. Dzięki, hej!